O, no to to jest mój widok z balkonu. Balkon jest taki o maciupki. Tam jest basen, tam jest bar, tam jest gdzieś recepcja, ale tu mam kościół, chyba stary kościół. I tu jest niespodzianka. Tu jest taras. I tu jest taki o tarasik, tylko dla nas. Cień jest jak widać jeszcze dostępny, a mamy godzinę tam 14. Ta, tu mam leżaczki, opadać się mogę. Tam jest jeziorko. Jest Garda widoczna. Tu jakaś stara buda. Tu jest inny hotel. A tam widać góry.